Czołem! Witam Was w podcaście Technologie w rehabilitacji. Jest to sześćdziesiąty piąty odcinek tego programu i jednocześnie trzeci odcinek specjalny. Nagrywamy go, ponieważ Ministerstwo Zdrowia w ramach realizacji Narodowej Strategii Onkologicznej opublikowało w ostatni piątek, jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku regulamin konkursu pod nazwą Zakup sprzętu do rehabilitacji leczniczej dla pacjentów onkologicznych. I tak jak przy poprzednich konkursach, e, które były realizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, przygotowaliśmy krótkie omówienie tego, co do tej pory pojawiło się na stronie Ministerstwa Zdrowia, a także kilka propozycji sprzętowych z naszej strony, czyli ze strony firmy Skyfi, która prowadzi ten podcast, a ja nazywam się Krzysztof Cygoń, jestem jednym z współwłaścicieli tej firmy. Nie przedłużając, przejdźmy do samego konkursu. I jeszcze jedna rzecz, ja nagrywam ten materiał zarówno w formie wideo, gdzie będzie prezentowane, e, seria informacji na slajdach, ale będzie on również dostępny w formie audio. Jeżeli słuchacie go tylko w formie audio, zachęcam również do odtworzenia sobie tego materiału w formie wideo w późniejszym, mm, czasie. A w opisie tego odcinka, niezależnie od platformy, będą wszystkie linki, na które będę się powoływał. Przechodząc do meritum. Na stronie Ministerstwa Zdrowia pojawił się regulamin konkursu. Ogłoszono konkurs ofert na wybór realizatorów zadania Narodowej Strategii Onkologicznej. Link widniejący na dole będzie w opisie tego materiału, o czym wspomniałem. Natomiast samo ogłoszenie zawiera taki skrótowy regulamin oraz trzy załączniki, formularz oferty, ogólne warunki umowy i instrukcję złożenia oferty za pośrednictwem ePUAP-u lub e-doręczeń. To będzie jedyna forma złożenia oferty w tym konkursie. Na następnych slajdach, w następnej części tego materiału trochę Wam opowiem o datach, jakie są związane z tym konkursem i co trzeba zrobić, aby skutecznie w nim wziąć udział. Co mówi nam regulamin konkursu? Przede wszystkim jako cel zdefiniowano doposażenie placówek w specjalistyczny sprzęt rehabilitacyjny dla pacjentów onkologicznych w trakcie i po leczeniu nowotworów. Nabór dotyczy zakupu co najmniej jednego urządzenia z dosyć szerokiej listy, a wartość jednostkowa zakupu to minimum dziesięć tysięcy złotych. Kto może wziąć udział? To też jest świetne pytanie zawsze przy każdym dofinansowaniu. Otóż to mogą być podmioty zakwalifikowane do Krajowej Sieci Onkologicznej na poziomie solo jeden, dwa lub trzy, które mają jednocześnie umowę z N F Z na rehabilitację leczniczą i które wykonały minimum dwieście tysięcy świadczeń w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I tu mm, taka powiedzmy gwiazdka.
osiemnastego bodajże czerwca Ministerstwo Zdrowia ogłosiło plan konkursów na ten rok. Plan na rehabilitację onkologiczną był jednym z pięciu konkursów, które miały się w tym roku pojawić. Tam poziom dofinansowania miał być na różnych poziomach w zależności od tego, czy to jest solo jeden, dwa lub trzy. Tutaj zostało to trochę ujednolicone, dlatego nie wszystkie informacje, które osiemnastego czerwca widniały na stronie ministerstwa, znajdują odbicie w tym regulaminie konkursu. I drugim z rodzajów podmiotów, które mogą wziąć udział, to są szpitale pediatryczne, które realizują świadczenia w zakresie onkologii i hematologii dziecięcej, chirurgii dziecięcej czy chirurgii onkologicznej dla dzieci. Mają umowę z N F Z na rehabilitację leczniczą i wykonały przynajmniej trzy i pół tysiąca świadczeń w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeżeli chodzi o poziomy dofinansowań, o których wspomniałem, no to dla podmiotów solo jeden, dwa i trzy to będzie poziom dwóch milionów złotych. W odróżnieniu od tego, co było komunikowane jeszcze miesiąc temu, gdzie te poziomy miały być trochę różne. Tu zostało to ujednolicone. Natomiast szpitale pediatryczne będą miały półtorej miliona złotych do wykorzystania. To jest maksymalna kwota dofinansowania, do której, od której będzie liczony udział własny. No bo też musimy pamiętać o tym, że Ministerstwo Zdrowia zażyczyło sobie, aby udział własny czy wkład własny podmiotu biorącego udział w konkursie wynosił minimum dziesięć procent wartości pozyskiwanego sprzętu. Można też kupić sprzęt przekraczający te kwoty dwóch i półtorej miliona złotych odpowiednio, natomiast powyżej tych kwot ten udział własny nie będzie proporcjonalnie naliczany. A jakie mamy kluczowe daty w tym konkursie? Bo jak praktyka mówi, e, też z przeszłości, zawsze te terminy były troszeczkę napięte. Więc tak, nabór wniosków jest od jedenastego lipca, czyli od minionego piątku, do dwudziestego ósmego lipca, to jest poniedziałek, do godziny szesnastej. Zapłata za sprzęt w przypadku wybrania na realizatorów zadania musi nastąpić w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozliczenie dotacji musi nastąpić do piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a uruchomienie sprzętu do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I też trzeba pamiętać, że wzorem poprzednich konkursów, które były, sprzęt będzie wykorzystywany przez podmiot, który skorzysta z tego dofinansowania, przez pięć lat wyłącznie do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych, czyli realnie do końca dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. A jakie mamy wymagania formalne? Trzeba wypełnić załącznik numer jeden i podpisać go podpisem kwalifikowanym P A D E S. Trzeba mieć aktualny odpis z K R S-u lub oświadczenie z C D I G U i składa się to tylko elektronicznie przez e-doręczenia lub e-pułap. Instrukcja składania w formie elektronicznej jest bodajże załącznikiem numer trzy do tego konkursu, jest tam to dosyć szczegółowo opisane.
I jak złożymy już te oferty, komisja konkursowa się zbierze i będzie je oceniała. Na czym polega ta ocena ofert? Otóż będą przyznawane punkty za liczbę świadczeń z zakresu rehabilitacji leczniczej wykonaną w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na podstawie danych z N F Z u i będzie można uzyskać od dziesięciu do pięćdziesięciu punktów. Będzie też oceniana liczba pacjentów po unikalnych numerach PESEL leczonych onkologicznie lub z rozpoznaniem onkologicznym w dwa tysiące dwudziestym czwartym, znowu na podstawie danych z N F Z u, znowu od dziesięciu do pięćdziesięciu punktów i wysokość wkładu własnego na, w zakupie sprzętu nie mniej niż dziesięć procent planowanej wartości zakupu sprzętu w procentach i tu można uzyskać od dziesięciu do trzydziestu punktów. I też taka uwaga techniczna, w regulaminie konkursu nie jest opublikowane, jaki będzie maksymalny budżet przeznaczony na ministerstwo na wszystkie zakupy. Natomiast podmioty będą oceniane po kategoriach, po kategorii Solo jeden, Solo dwa, Solo trzy i szpitalach pediatrycznych. To będą osobne kategorie. I tam ministerstwo też zastrzega, że w przypadku dużej liczby wnioskodawców nie wszyscy mogą być wybrani na realizatorów zadania, dlatego prawdopodobnie jednym z kryteriów będzie to, czy ktoś zdecydował się na większy lub mniejszy udział własny, ale to tylko taka nasza em, estymacja, gdybanie, jak wolicie. Co można w ogóle zakupić w ramach tego dofinansowania? Ministerstwo opublikowało listę dwudziestu ośmiu typów urządzeń. Ona jest dostępna w załącznikach do ogłoszenia. Nie będę czytał tutaj całej tej listy, bo spokojnie można ją przejrzeć w dosłownie minutę. Wybór jest całkowicie po stronie szpitala tego sprzętu, pod warunkiem, że wpisuje się w szeroko pojętą podkategorię, która jest zdefiniowana przez ministerstwo. I co można zakupić? Przykładowe rzeczy opisane przez ministerstwo to była między innymi rehabilitacja kończyn górnych i dolnych, czyli na przykład jakieś zestawy diagnostyczno-terapeutyczne, urządzenia do rehabilitacji dłoni i palców, do rehabilitacji kończyn górnych. To mogły być urządzenia do rehabilitacji ruchowej, bieżnie do nauki chodu czy stołu do pionizacji. Mogą być też urządzenia do rehabilitacji oddechowej, do usuwania wydzielin, drenażu wibracyjnego, urządzenia czy zestawy urządzeń wspomagające wydolność i kondycję, na przykład zestaw do treningu wytrzymałościowego i wydolnościowego, czy też narzędzia do rehabilitacji neurologicznej, na przykład e, nazwany tutaj multisensoryczny system terapeutyczny dla kończyn, a także urządzenia do rehabilitacji limfatycznej, e, czy szyny rehabilitacyjne do kończyn górnych i dolnych, urządzenia do regeneracji tkanek i redukcji bólu. E, I tam jedno z urządzeń w tej podkategorii są urządzenia do szeroko pojętej kinezyterapii. Mamy też narzędzia do elektrostymulacji i neurorehabilitacji, na przykład elektromiograf E M G Biofeedback z elektrostymulacją, czy urządzenia dla dzieci. Tutaj podkategoria jest jedna, systemy do rehabilitacji i reedukacji chodu w odciążeniu.
I co można zrobić w pierwszej kolejności? Przynajmniej tak według nas, czytając ten regulamin konkursu i patrząc na doświadczenia z poprzednich edycji tych programów, czy N S O, czy robotyki. Przede wszystkim w pierwszej kolejności należy zweryfikować ze współpracownikami, czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaraportowano odpowiednią liczbę procedur w waszej placówce. Te dwieście tysięcy dla solo, czy trzy i pół tysiąca dla szpitali pediatrycznych to jest takie wymaganie zero-jedynkowe, albo się je ma, albo nie ma. Jeżeli się go nie ma, no to nie można wziąć, wziąć udziału w tym konkursie. Oczywiście zawsze warto się zastanowić, jakie się ma potrzeby w zakresie sprzętu, a że ta lista jest dosyć szeroka, to można wybierać naprawdę dużo różnych narzędzi. Warto też zawsze sprawdzić, zwłaszcza że część z wnioskodawców już wcześniej uczestniczyła w innych programach i sale nie są z gumy, czy mamy w ogóle dostępne miejsce do instalacji tego sprzętu. Warto zebrać z rynku oferty i je porównać. W każdej kategorii rozwiązań jest sporo, nie tylko w naszej ofercie, ale każdej innej firmy, która jest na rynku. No i warto sprawdzić na samym końcu, jak już dostaliśmy te oferty, je porównaliśmy, wszyscy powiedzieli, że to są idealne urządzenia do rehabilitacji onkologicznej, to sprawdźcie po prostu, czy to, co wybieracie, spełnia wasze oczekiwania przede wszystkim i zmieści się na waszym oddziale. To takie podwójne sprawdzenie tego, co było robione wcześniej. A jakie przykładowe sprzęty my na przykład możemy zaproponować? Pamiętając o tym, że to są oczywiście wyroby medyczne, należy ich używać zgodnie z instrukcją obsługi lub etykietą, a informacje zawarte w tym materiale są przeznaczone wyłącznie dla pracowników wykonujących zawody medyczne. Na przykład urządzenie do mm, Hunowa, które jest zestawem do diagnostyki i rehabilitacji kończyn górnych i dolnych. To jest jedyna na rynku zrobotyzowana platforma, na której opiera się stopy, czy na której się siedzi, ze zrobotyzowanym fotelem, siedziskiem z czujnikiem do tułowia, a także zestawem programów, które angażują kończyny górne podczas terapii na monitorze, który teraz jest niestety zasłaniany przez widok z mojej kamery. Mamy też egzoszkielet, jedyny na rynku medyczny egzoszkielet dla dzieci Atlas, który tak naprawdę jest systemem do rehabilitacji i reedukacji chodu w odciążeniu dla dzieci, czy urządzenie Lexo, które również, będąc robotem typu end effector, jest systemem do rehabilitacji i reedukacji chodu w odciążeniu dla dzieci. Co jeszcze? Mamy urządzenie takie jak Amadeo z E M G, czyli do zautomatyzowanej rehabilitacji dłoni i palców kończyny górnej. Mamy Diego z V R-em, czyli diagnostyczno-terapeutyczne urządzenie do rehabilitacji kończyn górnych, czy Omego Plus, zestaw do treningu wytrzymałościowego i wydolnościowego. I w ostatniej serii znane w ponad stu ośrodkach w Polsce Pablo, który jest zestawem do diagnostyki i rehabilitacji kończyn górnych i dolnych. Mamy całą linię urządzeń wykorzystujących opór elastyczny z oprogramowaniem łączącym to wszystko w całość, też od firmy Tyromotion, czyli tej samej, które robi Pablo, Omego, Diego, Amadeo czy Lexo, serię M T T. Opór pneumatyczny, Co do zasady był rozpoznawany w poprzednich konkursach jako forma oporu elastycznego, więc w pojedynczych kategoriach, gdzie będzie opór elastyczny, też śmiało można z takich urządzeń skorzystać, a jeżeli w całości, to zawsze to jest zestaw do treningu wytrzymałościowego i wydolnościowego. No i Euleria, takie rozwiązanie z czujnikami I M U, które też może być zestawem do treningu wytrzymałościowego, wydolnościowego, do treningu obwodowego dla wielu pacjentów obsługiwanych przez jednego terapeutę w ośrodku. A gdy wybór jest trudny i ilość ym, propozycji w ofertach zaczyna przygniatać, zapraszamy do nas. Zawsze oferujemy bezpłatną konsultację. W ramach rozmowy znajdziecie ją w zakładce kontakt na naszej stronie. Zawsze oferujemy się z podcastem Technologie w rehabilitacji, który, którego ta audycja jest częścią. Mamy też blog o technologiach w rehabilitacji i tam wszędzie znajdziecie czy informacje o różnego rodzaju robotach i tym, jak zaplanować miejsce na przykładzie robota w placówce, na co zwrócić uwagę, gdy sprzętu jest dużo, a chcemy go dobrze umiejscowić. Znajdziecie też informacje o na przykład urządzeniach do nowoczesnej rehabilitacji kończyn górnych, gdzie rozmawiamy z Joanną o tym, jak to skutecznie wybrać. Możecie sobie porównać różne urządzenia na przykładzie robotów czy egzoszkieletów. Możecie posłuchać naszych przemyśleń, to już jest dosyć stary materiał na temat tego, czym tak naprawdę są technologie i sprzęt wykorzystywane w rehabilitacji onkologicznej, czy odpowiedzieć sobie w formie przeczytania artykułu, który kiedyś przygotowaliśmy na pięć najważniejszych pytań, które pomogą dobrze wybrać sprzęt w Narodowej Strategii Onkologicznej N S O. Zawsze też pada pytanie o doświadczenie z poprzednich edycji programów N S O i robotyka. No i z naszej strony możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o zadowolenie klientów, to mamy praktycznie sto procent pozytywnych opinii. Również terminowość dostaw, zwłaszcza w konkursie robotyka, była dosyć mm, ciężkim wyzwaniem, bo tam terminy były bardzo szalone i wszystko rozgrywało się na przestrzeni kilku tygodni. No i mamy takie doświadczenie, że wszystkie dostawy udało nam się zrealizować w terminie, klienci byli z tego zadowoleni. Wiemy, że nie zawsze było to możliwe, zbierając informacje z rynku, dlatego tutaj czujemy się mocno spełnieni, że nam się udało ten temat zrealizować w terminie. No i też świadczą o tym opinie naszych klientów. Tu kilka przykładowych. Jedna z uzdrowiska Solanki, które brało udział w konkursie Robotyka i napisał nam bardzo miłą opinię, którą możecie zobaczyć na naszej stronie głównej. Inne opinie to między innymi Wojewódzki Szpital Zespolony w Kielcach czy Szpital Opieki Długoterminowej w Jaworzu. To też są opinie w ramach realizacji dostaw z konkursu Robotyka. Jest ich, tak jak wspomniałem, więcej. My się bardzo cieszymy, że szpitale nam same takie opinie wystawiają.
bo to świadczy też o tym, że musieliśmy zrobić im dobrą robotę podczas tych dostaw i spełniliśmy pokładane w nas zaufanie na etapie wyboru oferty. My też dziękujemy jeszcze raz za zaufanie zarówno tym placówkom, które tutaj zostały pokazane, jak i wszystkim innym, które do tej pory zrobiły u nas po prostu zakupy. Nie tylko w ramach N S O czy robotyki, ale także w ramach innych przetargów, zakupów i realizacji umów. Mamy też pewne doświadczenie, jeżeli chodzi o serwis, bo wiemy, że jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o skuteczne utrzymywanie w sprawności tych urządzeń, zwłaszcza jeżeli mamy tak napięte terminy, jak to, że przez pięć lat należy to wykorzystywać w ramach świadczeń, które macie już u siebie w placówkach. No i zbieramy statystyki, między innymi właśnie z urządzeń dostarczonych w poprzednich edycjach programów N S O i Robotyka. No i co, jak klienci do tej pory oceniali nasz serwis? Wszyscy poleciliby nasz serwis swoim znajomym. Staramy się, aby nie upłynął nawet jeden dzień roboczy do rozpoczęcia działań w celu rozwiązania problemu i naprawy tego urządzenia. Około osiemdziesiąt pięć procent awarii nie wymaga ser-, wizyty serwisanta na miejscu i tutaj składamy podziękowania przede wszystkim zaangażowanym w to pracownikom działów aparatury medycznej czy białego personelu na oddziałach, który też nam pomaga skutecznie zdiagnozować usterkę czy rozwiązać ten problem, bo generalnie każdą naprawę można zrealizować na miejscu, natomiast czasem pięć czy dziesięć minut przysłowiowe em, na-, wsparcia naszych techników serwisu w diagnostyce urządzenia na miejscu potrafi uruchomić urządzenie o dni, godziny wcześniej, mm, niż gdy byłaby konieczna wizyta u Państwa na miejscu. Więc jeszcze raz bardzo wszystkim dziękujemy za pomoc w tym zakresie i mam nadzieję, że ta współpraca będzie kontynuowana. A jeżeli już dochodzi do wizyty serwisantów, dziewięćdziesiąt pięć procent awarii usuwamy podczas pierwszej wizyty naszego serwisanta. Więc skuteczny serwis dla nas to jest sto procent pozytywnych opinii. I co? Szanowni Państwo, pozostaje nam życzyć przede wszystkim powodzenia. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat programu N S O, to na naszej stronie głównej na skyfi kropka p l, jeżeli wejdziecie, pierwsza z lewej zakładka obok loga no, nosi tytuł, y, dosyć intuicyjny N S O dwa tysiące dwadzieścia pięć. Znajdziecie tam między innymi zapis tego nagrania, e, a także przykładowe propozycje sprzętowe i podsumowanie regulaminu konkursu, gdyby to było dla Was konieczne. Jeszcze raz powodzenia, dziękuję za wysłuchanie, za oglądnięcie tego, e, materiału i mam nadzieję do zobaczenia przynajmniej z częścią z Państwa przy dostawach, szkoleniach. Mam nadzieję, że nie przy serwisach, a przynajmniej bardzo rzadko, jed-, jeżeli już to przy przeglądach, e, tych urządzeń. Przy... I życzę Wam, aby każda decyzja zakupowa, którą podejmiecie, przyczyniała się do poprawy rehabilitacji pacjentów, e, onkologicznych. To tyle. Cześć i czołem.